Zwróciłem się i do naszego MSZ-u, do pana premiera, ale także do właśnie przewodniczącego EKZZ-u, aby wpisać na listę osób, czyli persona non grata, osoby, które działają w tym reżimowym związku zawodowym na Białorusi. Związku, nawet to nie wypada mówić związek zawodowy, tylko pseudozwiązek zawodowy, który faktycznie dyskredytuje działaczy związkowych, którzy w zakładach pracy stoją na czele strajków. Tak właśnie ten Jurij musiał uciekać w Białorusi, bo został właśnie wykryty przez ten reżimowy związek zawodowy, który oficjalnie wsparł na Białorusi Łukaszenkę jako kandydata na reelekcję w wyborach prezydenckich. I to tak ogólnie, jeżeli chodzi o pomoc, to co faktycznie mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o sytuację Solidarność, Białoruś, Polska, Białoruś.
A jak pan ocenia rekonstrukcję rządu?
I ja dodam pytanie o połączenie Ministerstwa Pracy z innymi ministerstwami.
Znaczy, szanowni Państwo, no, jest taka piękna atmosfera, nie chcę jej psuć, ale skoro już Państwo zadali to pytanie, powiem tak, ja nie staram się nigdy wchodzić w obszary, w które bym nie chciał, aby wchodziły partie polityczne, czyli w niezależność Związku Zawodowego Solidarność i także nigdy nie wchodzimy w wewnętrzne sprawy poszczególnych partii politycznych, jak sobie pewne sprawy układają u nich, to jest ich sprawa. Ale rekonstrukcja rządu wychodzi już poza ramy jakiegokolwiek wewnętrznego, partyjnego rozdania i tym bardziej jestem zszokowany, że Prawo i Sprawiedliwość, można powiedzieć w cudzysłowie, przygotowało nam, Solidarności, polskim pracownikom, taki wspaniały prezent na 40-lecie NSZZ Solidarność, czyli oddaną pracę skrajnemu liberałowi, czyli panu Gowinowi. Gowinowi, który głosował za podwyższeniem wieku emerytalnego, którego działania jakby w Platformie Obywatelskiej szły w tym kierunku, żeby jeszcze bardziej uelastycznić pracę i teraz temu człowiekowi oddaje się pracę z Ministerstwa Rodziny. PiS, wygrywając wybory w 2015 roku, w 2019 roku, wygrał te wybory tylko dlatego, że szedł z postulatami pracowniczymi, czyli przygotowanymi przez Związek Zawodowy Solidarność, czyli wiek emerytalny, umowy śmieciowe, a dzisiaj ten, który w Platformie działał i dołożył się do tych umów śmieciowych, dołożył rękę do podwyższenia wieku emerytalnego, jemu oddaje się tą pracę. Powiem po związkowemu, to jest tak, jakby napluto komuś w twarz. I Prawo i Sprawiedliwość to zrobiło Solidarności. Jeżeli PiS chce iść w tym kierunku i chce otwartego konfliktu ze Związkiem Zawodowym Solidarność, to powiem tak, zrobił ku temu wielki krok.